Siema, widzowie, dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek. Ja miałem lekko awka, ale chyba, o kurde. Dobra, muszę tutaj się ustawić, wszystko, komputer, dobra, tak. To tak. I widzowie, tak, jestem dzisiaj sam na reaktywacji, bez żadnego mojego teammate'a. I tak. Jeden win. Zagramy sobie 3 rundy. Chyba że będzie to długo. To dwie, tak może jedną, jak zrobię ten wina szybko. Jeden win to, o kurde, jak mi laguje. W pierwszej rundzie na pewno to nie zrobię. Jeden win to 1000 V dolców, które muszę kupić. Naprawdę teraz się postaram. Nie będę jakoś ten grał jak jakiś bambik, jak najgorzej jak mogę. Akurat nikt tu nie poleciał, więc nawet dla mnie dobrze, bo ja muszę unikać bardziej fightów niż na nie iść. W sumie może być najgorsze, co zrobię, ale no dobra, no. Próbujemy nie dodać. Dobra, już sobie tutaj lutujemy. Okej, weźmiemy sobie to. Tylko mam tyle tego. A tylko trochę mam do leczenia. Tyle mam slotów wypełnionych, a mega mało leczenia mam. No, tylko 3 apteczki mam. Tam jest jeszcze pompa, ale nie będę brał zwykłej. Dobra, wypiję sobie. Nie wiem, czy się w ogóle opłaca. No właśnie, o to mi chodziło. Ale dobra, weźmiemy sobie i tak chyba biga. Tak, weźmiemy sobie biga. No i dobra, no i chyba pójdziemy sobie jeszcze tam i spróbujemy troszeczkę powalczyć. Nie obiecuję, że to się uda. Dobra. Postaram się zrobić jakiegoś wina. Chcę zrobić jednego wina, nie chcę zrobić więcej. Więc się postaram zrobić jednego. W co też wątpię. A no cóż. Jeden jest gorszy, drugi jest słaby. Co? Jeden jest gorszy. Drugi jest dobry. No właśnie, jestem tym gorszym. No niestety, aha, no minąłem. Dawać mi moje amunicję. Gdzie są chłop? O, tu są. Skrzynki, <laughs> jak powiedziałem chłopy. Boże. Tutaj są minisy. Dobra, no to idziemy już się fajtować, bić się.
Tam są jeszcze skrzynki. To podlecimy impulsem. Jak mnie te drzewa zawsze wkurzają na tej reaktywacji. Nie mogę się normalnie wybić. Dobra, najgorsza pompa na świecie. Nawet jak mam legendarną, taką i zwykłą, to biorę zawsze tą zwykłą. Nienawidzę z niej grać. Może pójdźmy na... A nie, bo to nie ma zona. To nie mam zona. Trzeba iść w tą stronę. Czy tam skrzynkę opłaca się brać? Tak, się opłaca się brać, ale ja się przejdę. Albo jednak nie przejdę się, bo tam się fajtują. Kozaki. Dawaj, dawaj kozak na fajta. <clears throat> Siema. O gościu, czy ja minąłem chłopa? Nie, tutaj się biją. Gdzie? A tam. Ale ja mam aima. O kurde, namierzyli mnie. Nie, no miałem jest taki tragiczny. A po prostu celownika nie miałem, nie wiem. Moim zdaniem to ja jestem tragiczny po prostu. Dobra, ej, 0 killi to nie ma gry. O kurczę. Skąd oni się tak od tutaj wzięli? O kurde, ja nie idę do... Nie w tą stronę, o kurde. O kurde, ja mam plecy. Dobra, pa. 1v1. Skąd ty się to wziąłeś? Noż. No ja miałem top 12 już? O kurde, dobra, wziąłem go to. Czy on się sam nie od razu? Co, on ma jakiś lód zrobił co? Tak, gdyby on już się odrodził sam, to on by nie miał lutu, ale oni by jeszcze żyli. Co by miał lut? No. Nie rozumiem takich ludzi, którzy nie resetują się. Sami. No, rozumiem, że jak resety są wyłączone, no to nikt nie może. Nawet się nie da. Chyba się nie da. Dobra. Przejdźmy do gry. Polećmy sobie na sam początek. Czyli na sklepową sobie B. Ja tam dead. To jest 75% szans, że ja tam dednę. Tam zawsze leci całe lobby, jak to jest na początku. Na końcu? Nie. Na początku? Tak. I właśnie to jest... O kurde. Ale gówno! Chciałem się tak podbudować, tu robić jakieś edity, ale no nie da się tak editów robić.
A tak moim zdaniem się lepiej strzela niż tak, bo zobacz, jak strzelasz tak, no to wtedy jest lepiej, bo jak on będzie podskakiwał, no to no. Już lepiej. Jak zwykle kroki tutaj zawsze mam, ale no dobra, no. Poleciało tu troszeczkę chłopów. O kurde, jednak troszeczkę dużo chłopów. No zawsze, zawsze tu leci całe lobby. O kurczę. Tu jest chłop! Siema, koledzy. Który to taki mądry tutaj wylądował? Patrz, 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 patrz. Siema! Dead. On tu idzie, czy on tu nie idzie? Spróbuję sprzedać pompę. Albo nie, dobra, jednak nie. A miałem... No kurde, ja nie wziąłem minisów. A to jest jeden. Kurde. Źle mnie wybiło. Albo to ja źle stanąłem. Znaczy ja źle stanąłem. Jest, dobra. Wybijemy się tym zaraz. A tu snajpa! Jest! Ale to zaraz się tym wybijemy. No i snajperkę. Jest git. Jest mega git. Lubię grać ze snajpy. Ale -1. Mam za. O kurde, ktoś strzelał? A tak. Jak ja tego nie trafię. Dobra. Była taka duża szansa, żebym ja to trafił. Ej, dobra. Nie dedłem. Na szczęście na... Nie, no nie biorę szybkiej pompy. Nie pyla się. O, z tego lubię grać, ale na blisko. Tylko na blisko. Nie potrafię z tego na daleko grać, bo zanim to doleci, to wszyscy zdążą zareagować i uciec. Więc nie wiem, po co to twórcy wymyślili, ale... No może na blisko to się przyda. Ale mówię właśnie, nie na daleko. Na daleko nie da się tym grać. No nie da, nie wiem, kto tym gra na daleko. Chyba że nie wiem, że strzelisz jakoś tak, że nie wiem, jesteś szamanem jakimś. Nie wiem. Nie wiem, kim ty musisz być, żeby to strzelić. Heada. No heada to może nie przesadzajmy. Zapomniałem, że ja gram duo i już. Ten. A, mam 2 kile. A myślałem, że ja mam 0. O, dobra, szybka pompa, ale to trudno. Już wolę szybką taką niż... Uuu, też świetny karabin. Wypierdzielaj. Wypad! Nie rozumiesz prostego słowa?
O kurde, to jest tak dużo chłopów, jestem dead. Jestem mega dead. O kurde. Chyba że kogoś zastąpię może to. Ale nie spam! Kolego! Lubimy się, ok? Tak? Lubimy się? Dobra, chodź się fajtować. No ale z dwóch stron? Kolego! Nie z dwóch stron! Dlaczego mi to robicie? Powinienem zagrać Battle Royale. Zagram Battle Royale na 10 lajków. Jeśli wbijecie 10 lajków, to zagram Battle Royale. Wtedy będzie większa szansa, żeby tam większe pieniądze. Mhm. Dobra. I podawajcie też w komentarzach pomysły na nowy odcinek. Ja będę czytał, ja wszystkie komentarze czytam, ponieważ nie mam zbytnio ich. Ale dobra, dzisiaj nie będzie aż taki długi odcinek, ponieważ gramy ostatnią teraz rundę. Już wątpię, że mi się to uda, ponieważ nie no, szaman zrobił takie wysokie miejsce na tym. Na składy. A w sumie to jest szaman. On może zrobić wszystko. Może nie wiem, zrobić na przykład 15 na jeden. Ale to po prostu nie da się. To jest niespodziewane. O kurde, pierwszy raz się tak długo wybijam. O, no i musiałem to popsuć jak zwykle. Sklepowa chyba nie. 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 Da się polecieć na wyspę? Nie, bo już to sprawdzałem, więc nie da się. Gdzie by tutaj polecieć, żeby szybko nie dednąć? Dobra, tam. Dobra. Teraz wystarczy wygrać rundę. To będzie jeszcze z 10 minut odcinka, więc to będzie taki idealny czas. Nie, nie będzie idealny. Jak to mój kuzyn mówi, tutaj gwarantowana snajpa. Sprawdzam. Czy gwarantowana taka? Musi być niebieska skrzynka. Tutaj. Znaczy, no nie musi być. Ale fajnie, gdyby było. By było świetnie. A czemu ja tego nie chleję? Nie wiem. Choć się domyślam. Karabin sobie na pewno wezmę. Dobra, nie wiem, zobaczę. Ja mam Big Braina. Teraz robimy sobie tak. Pójdziemy sobie do tego domku. Zaraz sobie pójdziemy tam. Jak tam nie ma snajpy. To jestem zawiedziony to, co mój kuzyn mówił.
Będę bardzo zawiedziony. Chodź tu. 8. 23. Chodź tu, krak. Jesteś dead. Jesteś mega dead. Let's go! Pierwszy kill zrobiony i on miał chyba całkiem nice loot. Co mu tam wypadło? Nie wiem. Ale dobra, mają minisy. O, to mu wypadło. To naprawdę bardzo się przydaje. Miał miniski. W sumie z każdego gracza wylatują takie miniski. A mi zarąbał wtedy ten. I czy jest gwarantowana snajpa? Gówno. Już tu więcej nie przyjdę. Teraz idziemy na moją gwarantowaną legendarną broń lub niebieską skrzynkę lub snajpę. Bo to jest różnie. Ta miejscówka jest naprawdę bardzo świetna. Tylko ona czasem da gówno, a czasem da takie świetne rzeczy. A tam się biją. Więc jak to ja? Siup. O, pa, pa, pa. Pa, pa, trzech tu się bije. Co tu za naparzanka, dead? Patrz, on jest sam. Let's go. O, ale to jest lód. Ale no nie jest zbytnio dobry. To jest taki gówniany lód. Ale, bo nawet nie ma tej epickiej broni, nie? Nie liczymy oczywiście takich. Jaki łeb. Dobra, szkoda gadać. No i famaców, no i tyle, no. Zarobiście. A tutaj przeszukane jak zwykle. Bo to przecież ta miejscówka zawsze musi być przeszukana. Jak pierwszy raz nie jest przeszukany ten domek. Od 5 lat chyba. No tak to ciągle jest. Dajcie znać też, komu kibicujecie w meczu Manchester City Barcelona. Nie wiem, czy w sumie ja będę go oglądał, jak on jest o pierwszej w nocy, ale jest szansa. Jak nie będzie mi się chciał spać, no to jest duża szansa. A nie, no jest spora nawet, że będę oglądał właśnie ten mecz. A ja to wleciałem, naspamiłem. No i tyle, no i chłopów nie ma. Poszli spać.
Tam są też skrzynki, ale... Czy mnie strefa zabije? Panie strefo, proszę na chwilę stanąć. Bo ja tu idę sobie po gówno. Tak, po gówno. Dobra, nie będę marnował sobie impulsa, bo i tak się wbije jakoś. To tam powinienem iść, w tamtą stronę, ale ja pójdę sobie w tą stronę, ja mam czas. A zaraz jak to ja będę się darł, że mnie strefa zabije. Zaraz. Dobra, ale ja nie będę już tak robił. A ktoś był na górze? Czy mi się opłaca tam iść? Dobra, sprawdzam, czy ktoś był na górze, czy może jednak nie. O! Ale jest chłop! Sprawdzamy twój lód, gościu. Chłopie. Pa aura. A ona jest z botem. Ej, nie, żartuję. O, panie auro. Oj, panie auro. Panie zrobię. Nie wiem, jak ja w ogóle nie trafiłem tej pompy. Uuu, świetny karabin. Polecam. O kurczę. Dobra, nie chcę mi się leczyć. Mam w sumie 3 poty. Big poty. Dobra, 4 kile. Jest git. I oczywiście jak teraz wygram rundę, to będę musiał kupić te fałdolce na odcinku. Dobra, już wolę zrobić tak po prostu, żeby nie przedłużać tej skrzynce. Tak ją zniszczę i tak. Tam się obawiam, że ktoś może być. Heju. Jest tu ktoś? Oho! A ja tu chciałem nie wchodzić! Ja tu nie chciałem wchodzić, panie kolego. Mogę dać taką pompę. Epicką. O to mi chodzi. A nie, że karabinową. Mogło... No, kurde. Dobra, weź, naprawdę nie chcę mi się nawet otwierać tych skrzynek. Tam się... O. Papa też mu na spamie. Ja po prostu mu spamiłem, ja nie celowałem zbytnio. Ja zawsze jak ktoś leci, to tylko skupiam się na spamie. Hej, kolego. Jesteś dobry? Jak jesteś dobry, to nie, ja się nie będę z tobą bić. No, jesteś słaby. O kurczę.
Ej, przepraszam. Nie chciałem, żeby było tutaj tyle chłopów, więc ja może postrzelam was z daleka, okej? Kurde, jakbym to trafił jeszcze heada. Strzał roku. Nie wiem, strzał roku raczej do szamana należy. O kur. O kur. Upierdzielaj. Weź to. I uciekaj. Jak najdalej stąd. Dobra, widzowie. Papa.